Hey, hello, my friend.
Marcelo!
Hey, nice to meet you.
Thousands of miles.
Hey, yeah. Oh, the hops. So, thank you very much. Whoa, Isabela.
Isabella.
Isabela.
Yeah, this is the name of Isabela Island in Galapagos too.
As we agreed. Yeah.
Yeah.
He knows.
Wow. Yeah. Thank you. Thank you very much. I am very excited in this collaboration with us.
We are
I think that is a good day today for brew beer with you and drink beer. <laughs> Absolutely.
absolutely. Łona!
Welcome.
Cześć!
Yeah! From Poland! Yeah!
Directly from Poland, from Polish hop farms. Słuchajcie, no to jak widzicie, jesteśmy na miejscu i wszystko układa się fajnie. Bardzo fajne miejsce w ogrodzie. Ładne gary. Czyściutko. Zapowiada się piękny dzień.
I cooking for your beer.
Yeah, this is Grodziskie. So it's something like we will brew today.
Wow.
Yeah?
You must be careful.
Whoa! Be careful, be careful.
Because it's quad IPA, so quad IPA.
Yeah. Quad IPA. Wow. Oh my God. Whoa.
One enough.
I need more.
13.
<laughs> No,
And a black IPA.
Wow. Wow. Black IPA.
So,
Delicious. Oh.
Welcome everybody, welcome to Santa Cruz Brewery. It's a big pleasure. We are at Santa Cruz Brewery, the first craft beer made in the island. We started brewing since 2012 as home brewers, and in 2015 officially in the market. Today we are brewing 20 different beer styles, and we want to keep learning about this
the Santa Cruz Brewery is the first craft brewery in Ireland.
craft brewery in the island. Yes, exactly.
Perfect.
This from zero. And this is, you know, part of the process, barley.
Yeah.
I need a volunteer here.
But it's a very clever, because to mill by foot, not by hand.
Regulate.
A lot of Polish homebrewers use the Corona mill. Not the same type, more handy, but yeah.
Like a big version, right?
No, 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 for homebrewers.
Or
So it's a small kitchen equipment.
no, in microbrewery, we are almost zero waste. You know, that's the final objective, to try to not to produce garbage. We start this from zero.
Then
We start this from zero, and we're proud. We feel younger. We want to keep learning. We really appreciate when we have visits from breweries from all around the world that help us to keep growing.
Warzelnia ma 250 litrów. Także do ogarnięcia. Ale wszystko jest bardzo, bardzo fajnie zorganizowane. Oprowadza nas Pablo.
To brew for Galapagos is really something really special. You know, we want to support the island, we want to support the place where we live. We are brewing beer with local fruit. For example, we're brewing passion fruit beer that is one of the favorite beer in the island, especially in the summer season. So after the pandemic, we had to start bottling beers, you know, for delivery service. This is a Belgium style. The name of this beer is Belgium Golden Strong, and we call it Matasarno. Matasarno is an endemic tree, one of the strongest tree in the world. And we call this beer Matasarno. There's no reference between the tree and the beer, but we call Matasarno because it's so local. I mean, all our beers are local, but this one is a favorite for the 90% of the local people. They love this beer. It has 8% of alcohol, maybe that's one of the reasons.
Okay.
<laughs> This is cherry coffee, right?
No, it's a cherry coffee from
This is cherry coffee for
Cherry coffee.
Russell.
one of our new style. This one actually goes made it with marine salt from Galapagos and cherry coffee for one of the local.
Yeah. Very tasty. We said us the first.
Yeah.
<laughs>
7 for 50 grades and more temperature 72, 41 minutes.
Tak się warzy grodziskie na archipelagu Galapagos. Warzy, czyli gotuje. Porcja 250 litrów z użyciem chmielu Izabela z plantacji Polish Hops.
Fantastic aroma.
It's not a new wave hops, because for grodziskie you need a noble hops, yeah?
Yeah.
May I pour?
This is a classic barbecue, Galapagos barbecue. <laughs> Yeah.
This is the brujo, the scorpion fish.
Scorpion fish.
Yeah, scorpion.
Scorpion fish.
Endemic from Galapagos Island.
Yeah.
Looks beautiful and tastes probably as well.
Yeah. <laughs> It tastes very good.
<laughs>
<laughs> Yeah.
My name is Fausto, and I'm also cousin of Marcelo. He's the guy that he started with this nice and interesting project. And then together we opened the brewery, the pub, I mean, down in town. So basically that's an alliance that we have. Marcelo, he started with a small brewery in his house. But when he started, just in this island, the people just know the conventional beer. And then he became the first brewery, Santa Cruz Brewery, the first brewery from Galapagos Islands. So he registered that name as to be the first craft beer here in Galapagos Islands. And now, just a few years later, now most of the people in the island, they are bringing some craft beer from mainland. But the locals just know the beer like Mata Sarno, but actually it's the Golden Belgian Strong. So that's the one that we make, like about 8%, 8% alcohol grade.
8%, yes.
So we are very happy to have you here, and <laughs> welcome.
Muchas gracias.
Hey, another beer. <laughs>
Okay, cooling.
Yeah.
Perfect. You are very well organized.
I check the temperature, yeah.
Very well organized. Słuchajcie, za chwilę do moich rąk trafi porcja prawdopodobnie przepysznej ryby skorpionowej, scorpion fish.
Yeah, deep scorpion fish <laughs> from Galapagos, endemic. <laughs>
Galapagos origin.
Mm-hmm. Yeah, for you. <laughs> Enjoy.
Muchas gracias.
<laughs> De nada.
No, no, pero ya la sale que le ponga arriba.
Bueno, ya le pongo otra vez, ya le pongo acá Galapagos.
Słuchajcie, wróciliśmy z Galapagos i mamy chwilkę na to, żeby zrobić rundkę krótką po starówce Quito, uznawanej za jedną z najpiękniejszych w Ameryce Łacińskiej. Ciekawostka, została wpisana na listę UNESCO w tym samym roku, kiedy Kraków, czyli w 1978 czy 9.
Jesteśmy na wysokości jakichś 2800 metrów nad poziomem morza. W Quito rzadko chodzi się po płaskiem, raczej w górę i w dół, ale jest naprawdę bardzo, bardzo sympatycznie. Mnóstwo architektury kolonialnej, zmiksowanej z neokolonialnym czy neoklasycystycznym stylem, ale też zdarza się fajna, moderna z lat 60., 70., nawet jakieś brutalizmy, także dla każdego coś dobrego. To jest nasz dzisiejszy przewodnik, Angel.
We are like in the center of the city. This is the main square of Quito.
Czyli jak widzicie takich turystów na przykład na rynku głównym w Krakowie, to my jesteśmy teraz takimi. Fajnie, naprawdę jest fajnie.
This is most important area of the country. Over there to the western side, you can see the government palace. After this building, we have the main Catholic church, that is the cathedral, built around 1700. That is the city hall where the mayor working. Then at the north, we have another important building, that is the Bishop Palace, Archbishop Palace.
Czyli ratusz. Kto by się spodziewał, że trafimy na temat branżowy. Czyli w starym, XVI-wiecznym, pięknym, starym i cennym klasztorze Dominikanów w Quito będziemy oglądać wystawę na temat piwowarstwa. Pięknie tu.
So that he's the guy that who had the recipe of the beer. So unfortunately, he died with the recipe. So nowadays we don't know how he used to do that. Yes.
XVI-wieczny browar w klasztorze Dominikanów Quito. Co ciekawe, piwo tutaj warzono no jeszcze kilkadziesiąt lat temu. Są oryginalne, archiwalne zdjęcia z procesu warzenia. Niestety, jak się dowiadujemy, tradycja i receptura warzenia piw w tym miejscu odeszła razem z piwowarem.
No, piękny, klasyczny przykład XVI-wiecznego kraftu. Fajna niespodzianka. Nie mieliśmy tego w planie,
Zwłaszcza
żeby odwiedzić takie muzeum w Quito. Nawet nie wiedzieliśmy, że się tu znajduje. Proszę. Chętnie byśmy spróbowali takiego piwa uwarzonego z 70, 80, 90 lat temu. A kiedy piwowar chciał sobie zrobić małą przerwę od warzenia, mógł sobie wyjść na taras. Świeże powietrze, delikatny deszczyk, ale pogoda się tutaj zmienia, jak to w górach.
Papallacta Lake. So right now we are over 3,500 meters. We have the spectacle bear. It's a mountain bear. And also in this lake we have lots of fish like a trout and different kind of birds as well, like a tanagers, hummingbirds. So this is the area also where very important bird of Ecuador, which is in danger, is the condor. In this area it's possible to see they are flying too. And this is the Papallacta River.
Hot water?
No, this is very cold. That's coming from the volcano Cayambe, which is in that direction.
Gdzie to jedziemy dzisiaj?
Gorących źródeł.
Tam za kilka kilometrów można dojść na wysokość 4700 metrów nad poziomem morza. I powiem Wam, że spacer na tej wysokości i mówienie jednocześnie jest wymagające.
So the name of this group is Shuars, which is a tribe that living in the jungle, in the south side of the jungle. And actually, this is a larger group of the jungle.
Like us, we have food now in our kitchens, right? The same idea with sheep. Here we have food. Please come see. The skin, it's like pork, and the rabbit is in the sorry, the meat is like rabbit. So it's in a special flavor.
Słuchajcie, i jeszcze wpadł na mnie oczekiwanie jeden punkt do programu, to znaczy wizyta dokładnie na środku świata, a przynajmniej na jednej bardzo ważnej granicy, to znaczy na równiku. Tutaj w Ekwadorze równik jest ponoć najbardziej równikowy, ponieważ jesteśmy na najwyższym miejscu na świecie z tym równikiem, czyli równik w Afryce czy równik gdzieś w Azji <clears throat> jest znacznie niżej nad poziomem morza niż tutaj w Andach, co ma wpływ na różne rzeczy, między innymi na sposób odczuwania tego i na intensywność jakby tego, co równik robi z przyrodą, z ludźmi, z prawami fizyki. Warto tutaj wpaść, będąc przy okazji w Quito, żeby zobaczyć, co się dzieje na przykład z wodą, która spływa z kranu, czy ze zlewozmywaka. Co się z taką wodą dzieje, kiedy ona jest na południu, a co się dzieje, kiedy jest na północy. Albo na przykład jak zachowuje się jajko dokładnie na środku równika, na środku świata. A z równika, z middle of the world, wracamy na ziemię. Słuchajcie, jeszcze jeden punkt programu, bez którego trudno wyobrazić sobie pobyt w Ekwadorze, w Peru, w Boliwii. To już wiecie, co będziemy jedli. Oprócz świnek morskich, które tutaj nazywają się kuy, dziś w Wielki Czwartek w Ekwadorze jest święto faneski. Nie do końca jestem pewien, że to chodzi tylko o Wielki Czwartek, czy w ogóle o święta wielkanocne. Natomiast faneska to jest przepyszna wiejska zupa.
To co, czas spróbować świnki morskiej. Is this chicha alcoholic or non-alcoholic?
It's quite mature, quite hard. So she's gonna bring
Oto chicha.
Chicha, yes? Chicha is made from the black corn and many fruits like a naranjilla and the spices.
No tak, mamy tutaj prawdziwą chichę, ale zauważcie, że
Aquí vamos a compartir aquí.
ona
Aquí vamos a traer.
jeszcze fermentuje.
Sí, la media. Medio, medio.
Za kilka dni ta chicha będzie miała już odpowiednią ilość alkoholu, a póki co ma jakieś 2 dni, więc pewnie ma z procent, 2 do sprawdzenia. Pozdrowienia dla Marka. <laughs> Marek, zaraz ci powiem, czy to było dobre, czy nie. Excellent.
Salud.
Salut, poznajcie Angela. Angel jest licencjonowanym przewodnikiem po szkole wyższej. Tutaj, żeby być przewodnikiem w Quito, trzeba skończyć studia i mieć samochód z zieloną rejestracją. Także bardzo polecamy. Naprawdę bardzo dobra ta chicha.
The fanesca is a traditional dish in Ecuador, especially we are eating on Holy Friday, and the preparation takes a long time because we have lots of we need a lot of ingredients, and we need a pumpkin, squash, and a special fish, which is the bacalao.
Bacalao, dorsz.
Yeah, that's the type of fish that we need. But that fish is dry and it's salty. See?
Yes, the Portuguese style.
And I see, yes. And then whole family participation, like a kids, parents, and because you need a lot of hands, because you have to peel like a fava, beans, lupins, and you have to cook in a big bowl, and because at home you are gonna share with 10, 20 people, see? So a part of that, We have also the molo. Molo, it's like a mashed potatoes with fresh cheese. So that's the set of the traditional dish that we have in Holy Friday.
Słuchajcie, ostatnia zupa w Ekwadorze, nie mogło być innej, czyli tradycyjna faneska, która jest gotowana w Wielki Piątek całymi rodzinami w domu, z różnego rodzaju grochu, fasoli, z dodatkiem solonego, suszonego dorsza, jajka i różnych takich dodatków. To jest taka zupa, która jak zjesz taką miskę, to cię zabetonowuje cię na resztę dnia na pewno.